Z tej strony Radziu, witam was w kolejnym odcinku ze Skywarsów na tym kanale. Ze mną jest dzisiaj yy, Człowiek Parodia.
Siema, skończyłem się. <laughs> Siemano.
<laughs> I widzimy się na pierwszej ręce.
Siema, siema.
Jesteśmy już na pierwszej ręce, ten kurwa. Zbroja złota. Dobra, kradnę itemki.
Do... Ała! Dobra, to spokojnie sobie.
Nie mogę skrzynki wziąć.
No i dobrze, bo to dla mnie skrzynka, to o to chodzi.
No to biorę tą.
Dobra, zarobiliście, biorę takie coś. Chcesz budki? Ty, pa, pa, już, już jest.
Yy, buty posiadam akurat.
Już jest miniety, miniety, trzeba biec, trzeba biec. O, tam biegniemy, oho. Dobra, pa, ja ich robię, ja ich robię tutaj.
Ogólnie trochę słaba sytuacja, widzowie, bo lewa słuchawka mi nie działa.
Ała, biją!
<laughs> Możemy mieć tu full focus, bo ten chciał tu mieć mini ty kurwa na derpie.
Dobra, ja tam na... O kurde, prawie mi shift nie zadziałał.
Prawie się zepsułeś.
Nice.
Dobra. Dobra, bierzemy tego.
O nie, on tam zjadł jabłko, to, to, to.
A ty masz jabłko czy nie?
Hmm. Ja już zeżarłem. Ej, tu masz spod, chociaż ja sobie wezmę, bo są lepsze.
No to daj mi te swoje.
Czemu? To masz, ale ty masz złote, no to ja też mam złote.
A nie, ja mam srebrny, ty. Od kiedy? A musiałem podnieść po nim.
Nie, bo on mnie, on mnie zrzuci pewnie, ty. No, wiedziałem, widzisz? O, to by się spodziewał.
Dobra. To ty już...
Co się stało?
Pa!
On mnie spal! Spalił się! Bij go!
No nie, kurde.
Nie! On miał jeden H P.
Nieprawda, sześć minut.
No bo koło zjadł coś.
Dobra, ta ręka była do dupy jednym słowem. Widzimy się na kolejnej. Dobra, jesteśmy już trzecia próba nagrania drugiej ręki. Bo nam nie, wy nie wychodzi nam cały czas, chociaż na tamtej zrobiłem yy, fraga. <laughs> Se pewnie pomyślicie teraz, o Jezu, frag, ale osiągnięcie. <laughs> Dla mnie jest, bo ja w Minecrafta to gram, nie wiem, trzy, trzy razy do roku.
Ale osiągnięcie. Patrz, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Odsuń się. Robię taką taktykę, że oni się tego nie spodziewają, patrz.
Ten...
Strzelaj do nich, Władziu!
Ciekawe czym.
No, <laughs> no właśnie, ty. Ty się nie fokusuj na niego, tylko do nich masz tam strzelać. O! Dobrze! Wal ich na dziurę! A, dobra, już, wi- już widzę to.
Mamy tryharda.
Aha, jaka fajna killaura, ja pie!
Ale zabiłem go. O nie, jego ziomek.
Dasz radę? Dobrze.
Zabiłem! Dobra, ta ręka już będzie w odcinku.
To już mi wyszło w życiu. Ta ręka mi już wyszła.
Czaisz, że u nich, u nich chłop na haks, w tej drużynie chłop na haksach był? No nie wiem, jak pokażę, czy tego nie pokażę.
M- mówisz, zabiłem haksa?
Tak, no bo chłop na takim speedzie leciał, on miał, nie wiem, speed tysiąc. No jeszcze...
Będzie, będzie możliwe, że będzie widać na odcinku.
On mnie, kurde, nie wiem, on ze speedem...
Także administracja Derpa, prawdopodobnie widzieliście nick tego użytkownika. Yy, kolega... Co ja zrobiłem? <laughs> Ja.
A to nie ja miałem zrobić.
Nie. <laughs>
<laughs> Dobra, ostatnia ręka. To będziesz miał trzy, tak?
O kurde. Ale zepsułem. Ale zepsułem.
<laughs> O Boże.
No dobra, pod kontencika ręka była. <laughs>
Z strony nie.
Tak jak już mówiłem, administracja Derpa, widzieliście nick tamtego użytkownika prawdopodobnie na odcinku, więc kolega jest do vote ban. No, chyba że oglądasz ten odcinek tamten, no to nie pozdrawiam, wyłącz te cheaty.
Ja się zachowuję, ja się... Co to jest za głośna muzyka? Ja się zachowuję jak Arek. On cheatuje! Nara!
Który? Kto go zabił?
Nie wiem, tamten kolega z drugiej strony.
Bo tu jest szkielet, czy już nie ma? No jest.
No ja wiem i on może mnie zrzucić, dobra. Nara. A tamten się czai z jajkiem już.
Elo, mój kill.
Dobrze.
Dobra, teraz nie zróbmy tego błędu.
O, wal go. <laughs> To będzie walka.
Będzie walka na życie i życie.
Eee! No serio! W momencie, kiedy ja w ekwipunku se grzebię.
Ajajaj.
S? <laughs> Dobra, idzie.
Ale był kill.
Był.
Zarąbiście.
Ale widać, że cheatują, widać, że cheatują.
A to to już... Czekaj, to byli ostatni?
Tak.
O kurde.
Widać, że w tej grze to sami cheaterzy. Tak to właśnie jest.
Dobra, widzowie, widzimy się w... W sumie na czwartej arence jeszcze sobie dogramy, bo żeby nie był krótki taki odcinek.
O, chłopie.
Jesteśmy już na ostatniej arence w tym odcinku. Może tą uda się wygrać, chociaż wątpię, bo ja w Minecrafta gram dwa razy do roku, albo jak nagrywam odcinek.
Michał, wypaliłeś się.
No, Michał się wypalił w, na pierwszej arence.
<laughs> Wypaliłem się.
A ja odwaliłem, odwaliłem, jakby to powiedzieć, dramat na drugiej ręce zrobiłem.
Ale mój movement cover to jest naprawdę.
Każdemu się fejle zdarzają jeszcze, bo oczywiście, y, oczywiście jeśli jest gierka, to ja zaczynam mówić o rzeczach istotnych, typu chciałem wam podziękować,
Chodź tu. No chyba cię głowa boli teraz w tym momencie. Pa! Nie będzie nic widział. Nie będzie nic widział, bo ma haczyk na mordzie. Pa.
chciałem wam, chciałem wam podziękować za trzysta subów na moim kanale, jak i za aktywność ostatnio fajną, no może nie pod filmem z teksturpakami, ale na przykład filmy z N T A, świąteczny T X T, naprawdę fajna aktywność, się takowej nie spodziewałem. Oraz chciałem wam zaprosić na mój serwer Discord, który nawet macie przypięty przy banerze. Postarałem się.
Ale odpał.
No i tak zabiłem.
No i dobrze, wbiliśmy się na dobitkę, najlepsze.
Dobra, gdzie teraz idziemy?
No na środek chyba, nie?
No dobra. Tak, jak już mówiłem, zapraszam na serwer Discord. <laughs> Może go w-, uda się ożywić.
O nie, tam chłop jest, mi się to nie podoba. Chłop tu biegnie. Ja muszę koksa zjeść.
O kurde. No i przegrał.
Gala Fighter, no. Jak na tym serwerze sami cheaterzy grają, to Gala Fighter.
No dobra. Także widzimy się za chwilę w zakończeniu odcinka.
Tak to właśnie jest.
Więc tak, to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się podobał odcinek, yy, krótkie podsumowanie. <laughs> Micheł się wypalił w tym odcinku. Ja odwaliłem faila, robiąc przy okazji kilka killi. Znaleźliśmy, znale-, znaleźliśmy trochę haksów.
Też Micheł się skończył.
Micheł się, Micheł się szybko kończył na rękach.
<laughs>
No, więc jeszcze raz zapraszam was na Discorda. Yy, może...
O kurde.
O, ten kanał, co napisał Micheł, możecie zasubskrybować.
<laughs>
Możecie zostawić suba, łapkę w górę pod tym filmem, komentarz jakiś fajny oraz zajrzeć na kanał Michała. I to w sumie tyle.
No i tak, bo się wypalił.
Widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema.
Siema.